Siemanko, z tej strony maticraft i witam was w kolejnym odcinku serii Let's Play Shakes Fidget, a ze mną jest...
Michał.
Jak mówiłem, w czwartym odcinku Michał będzie... E, to znaczy, będzie niespodzianka. Michał będzie mi pomagał, prawda, Michałku? Dobrze, rozpoczynamy. Popatrzmy, jak tam na karczmie. Włączymy sobie jakąś krótką karczmę, żeby się zobaczyli. czternaście minut. trzy, o! To możesz tą włączyć. trzy, trzy, tu cztery tysiące, to piętnaście. Nie, tysiąc. Tutaj, no, wolę korzystać z dnia. I jak widzicie, nabiłem sobie kolejny level.
A ja.
No! Yy, to chyba, że tak, trzydziesty trzeci level. I na razie mam sześć tysiaków na osiemdziesiąt dziewięć. Jak widzicie, nadal mam tygryska na sześćdziesiąt cztery dni. Dobra, wcześniej miałem na sześćdziesiąt pięć czy jakoś tak. No, o, dobra, ulepszę sobie. To i to. I jeszcze trochę obronę. No, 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 dajesz, dajesz. To żadne.
Przełóż.
No wiem, muszę sobie cały dać. I na atakuję tego plugawego nietoperza, czy jakoś tak. Aha, za chwilę wam coś fajnego pokażę. No! <laughs> No ile mam czekać? Wolny komputer, jakiś muł, co nie?
Tak.
Aha, jakby to mój brat ma pięć lat. No dajesz!
Nie!
Aha, sześć. No dajesz! <laughs> Ile mój brat ma lat? No ja! Ła!
Trzy, trzy teraz.
Tak, trzydzieści trzy kasy. No dajesz! Jakie to wolne. O, pan Gangnam Style.
Nie śpiewaj.
Gangnam Style.
Jakiś świrek.
Ty, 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 Dobra, wchodzimy na lochy.
Nie śpiewaj jakiś świr.
Okej, zamknij się. Nie! Pokażę wam lochy, bo i tak mamy bardzo dużo czasu. Jak cały miecz i siedem staków jedzenia. Przepraszam, ale mam kopalny pilnut zwiedzenia, więc mi nie przeszkodzi nawet. No Michał, gdzie ty idziesz? O, nawalam. Muszę to wygrać, po prostu muszę. Jak cały miecz i siedem staków jedzenia. Przepraszam, ale mam kopalny pilnut do zwiedzenia. Jezu, Nick.
Jest! Wygrałem! I... Wow, trudno przejść. Ale czaderski, Taki super artefakt!
A co zostałeś?
Kolejny szczęśliwy odcinek. Przyjazdowcy pancerz poszukiwanego pancerz zręczność trzydzieści sześć. E, nic się nie stało, ale mam jeszcze tutaj wytrzymałość i szczęście zmieniam. Miał jakiś artefakt. Tak, tak, już miałam bardzo dużo artefaktów, ale no widocznie ile to będzie w sklepie kosztowało jakieś dwieście. Wow, trzysta! Diaksowy miecz i siedem staków wiedzy. Przepraszam, ale... A zobaczmy, co jest na lochach w następnym poziomie. Co mam? I chyba jakiś zombie czy coś. O, pająk. Fajnie. Czyli mój kolega miał rację, a ja to pamiętałem. Spoko, mamy jeszcze pięć minut. I włączamy tą samą misję. Spoko. <clears throat>
Maticraft.
Fajnie, że mówisz moje imię. Tak naprawdę się nazywam Mateusz. Co by tu teraz zrobić? Nie wiem. O, mam tę samą misję, co chyba w pierwszym albo drugim odcinku miałem.
Mm.
Chyba w którym? W pierwszym. Nie, bo ty nie byłeś wtedy.
Nie, nie. Ja będę ja też w piątym.
Sala chwał. Nie, w piątym będzie ktoś niespodziewany, ale nie mów, Michał, dobra?
Mm.
Nie mów!
No dobra.
Okej.
Ja mogę mówić?
Nie.
Okej.
Będziemy teraz ich lolować. Taka jest strategia.
Lol, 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 lol.
Lol, lol. Gincie lolami.
Ej, walczysz!
Jak walczy? Gdzie? Nie, to jest tylko takie, że taki fajny odgłos. Aha, i tak walczymy z atak na gildię. No, cicho!
Lol, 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 lol.
Cicho! Na gildię Andre. Dobrzy są, bardzo dobrzy.
Bardzo źli i niedobrzy.
No dobrzy są, ale i tak na pewno trzydziesty czwarty to na milion wygramy z nim, bo on trzydziesty ósmy najlepszy.
Dobrze. Ja zostałbym.
Więc tak, wygramy, wygramy. Czas i więcej się robi. No! Wygramy. Uuu, chyba ktoś wygrał złą gildię. Wygramy, no szybciej, co tak dużo ich? No przegramy. Wow, i to bardzo jest dużo. Z silnymi levelami to chyba trzeba podbić trochę.
No.
Teraz tak. Yy, szybko gildia. O, ale podobno dopadnę. No, dajesz! Muszę zapytać ich na czacie. No!
Kto atakował Anydrę? Taką G L D I E. A, bo nikt nie jest aktywny. Pech. Dobra, może odpiszę później po naszym odcinku. Zostały nam trzy minuty, ja sobie tutaj patrzę na samej górze w rogu. Tak mi wygodniej. O, pięćdziesiąt sekund, tu czterdzieści, no to sobie poczekamy. Żelazna zbroja i siedem staków jedzenia. Przepraszam, ale mam kopalne pieniądze z jedzenia. Nic mi nie przeszkodzi, nawet Enderman przeklęty bądź rusza po diamenty.
Ale jesteś słabe.
Tak, to jest słabsze. Aha, zapomniałem. Jeszcze te siedem... Dobra, mieliśmy się zalogować na... Ja już pokazywałem wam ko konto mi...
Tatko.
Michal kropka p l I oto konto mojego brata. A pokażę...
Chyba brata.
Do brata mówię brata. Takie brata. Takie brata. Brata. No dajesz!
Tak.
Dawaj! Klikał chyba czterysta razy, a to nawet nie zareagowało. No! Aaaa! Okej, nieważne. Nie będę tak pokazywał. Już chyba widzieliście w pierwszym. No! Ma... No, no to ja teraz się zalogował, tak? Oto jest mój brat. Był mój brat. osiem minut. Maticraft. Spoko. No jo! Okej, karczma. Zaatakuje na arenie i pożegnamy się. Czekaj, a to... Może w następnym odcinku pokażę wam taką fajną rzecz. Złowrogi demon? Jak, no, jak to wygląda? No, to, o, to takiego nie wiem, będę miał klasę. Aha, właśnie klaser chciałam wam pokazać, ale już nie zdążymy. Nie, zdążymy, ale całego nie. Za długi. Teraz szukamy szybko jakiegoś byle jakiego gościa. trzydziesty pierwszy w hale Woli. Szybciej, bo czas mi tu leci. Szybciej, szybciej. O, jaki gość! cztery osiemdziesiąt dwa. Przegram.
Pokaż.
Przegram, przegram. Jeszcze tysiąc dwieście. No szybciej. Wygrałem! Cud! Szybko, szybciej, szybciej, szybciej. Okej, zamykamy i... Okej. Nara. I to był odcinek czwarty. Pa!